Elo, co to za nowa?
Enast, elo imię Stara Ruro.
I to ja.
Nastia!
Nie ksiądz proboszcz.
A to szczęść Boże.
Ja pierdolę!
Anastazja, usiądź z Noaem. Dziś robimy projekt, dobiorę was w pary. Noa z Anastazja, a wy dziewczyny razem.
To kiedy robimy projekt?
Możesz do mnie przyjść.
Okej. Kurwa, jaka chata.
Elo, chodź.
Po godzinie.
Zapisałaś to?
Tak skończone? Okej, to ja idę do domu.
Kurwa, zakochałem się. O kurwa.
Nie zakluczyłeś drzwi?
Zapomniałem.
Co tu się dzieje, Nela?
Chodźmy do mnie, Nastia. Miłej zabawy.
O kurwa, przypał.
My idziemy jak coś. Dawaj.
U Noaha.
Czekaj, ktoś dzwoni.
Hejka, Marcelku, tęskniłeś?
Nie, a poza tym nazywam się Noa Szmato.
Kotek, co tak wulgarnie?
Noa, idziesz?
Co? Kto to ma być?
Moja dziewczyna.
Za niedługo nie.
Noa.
Co nie Anastazja? No i co zrobiłaś?
Co walczyłeś o nią tak jak o mnie?
Nie, ona jest wyjątkowa.
Jakby była, to by cię tu nie było i byś za nią biegł. Cymbał. Zrobione na sto procent zerwali?
Okej, dzięki, Noa jest mój. Zadzwonię do niej.
Dobra, idę.
Czemu jesteś w moim pokoju? Kurwa, co jest?
Bo Noa ma dziewczynę.
Co? Nela, chodź.
Słyszałam wszystko, zabiję skurwysyna. Zrobię mu taką kastrację, że się nigdy nie pozbiera. Będzie ci błagał, żebyś mu wybaczyła, kurwa.
Muszę iść do toalety. Tu raczej nie będą mnie szukać. Oliwia? Halo?
Hej, wiesz co? Noa robi pod moimi drzwiami z kwiatami.
Co? Jak on mógł...
Halo, udało się.
Oliwia do niej dzwoniła? Gdzie jest?
Kurwa Anastazja.
Nie. Wypierdalaj!
Ja pierdolę, zgubiłam się. Kurwa, Noa tu idzie. Kurwa, to ty...
Co ty tu robisz?
Opowiada.
To jego była,
Skąd wiesz?
bo trzyma z Oliwią.
Co, ale ona mi mówiła, że Noa stoi pod jej drzwiami.
Z kwiatami?
Skąd wiesz?
Oliwia tak zepsuła mi związek.
Czyli ona kocha Noaha? I tak chciała zepsuć nasz związek?
Związek?
No tak byliśmy razem. Noa idzie?
Witam, kochanie, Nela i Antek cię szukają.
Okej, to pa...
Ona to zrobiła, żebyś był zazdrosny.
Wiem, znam ją.
Dobra, nie zjeb tego znowu.
Idę do niej, chcę, żebym był zazdrosny, to będę...
W piździe z tym zjebem.
Ale ja go kocham.
Kurwa, to była moja była.
Ja.
No co?
Pogodzili się, idiotko.
To dobrze.
Co po której ty jesteś stronie, chyba chcesz być sama w szkole.
Nie X D, znajdę kogoś.
Ja do tego nie dopuszczę.
Bo? Ty mnie chyba nie znasz X D.
Zobaczymy jutro w szkole. No zobaczymy, z kim będzie Max.
To mój chłopak X D.
To jutro nie będzie.
W szkole?
Dzięki, że chciałeś ze mną meeting.
Dobra, nie sraj, idę do Anastazji. Ja pierdolę, ściągam ten zasrany mecing. Kurwa, lepiej szukam Nasty.
Zobacz, on ma. Co czemu się przebrałeś?
Bo nie będzie mnie szantażować koleżanka mojej byłej X D.
Dobra, ja idę na lekcję, bo się zarażę debilizmem od ciebie, Oliwia.
I co, śmieciu, Nora, idziesz?
Okej, dziękuję, ale...
Nora, tak? Idziesz ze mną?
Mogę?
Co nie możesz? No i co twoja Anastazja zrobiła?
Gówno.
Dobra, idę do Maxa. Co kurwa?
Co znowu każdy wie, co zrobiłaś. A i wywalamy cię z grupy.
Co, ale ja nic nie zrobiłam.
Oliwia, idziesz się przebrać teraz.
Kurwa, idę grać. Hello?
Hej.
Gramy w oby dla dwa osób?
Ty jesteś jakaś ułomna, czy co z matmy, to ty masz kurwa jeden.
Czemu?
Kurwa, policz, ile nas jest.
Jeny, nie widziałam, że ta szuja dołączyła.
Ty kurwa mówisz o sobie, czy co X D?
Dobra, nie widziałam, że Noa dołączył.
To gramy w M M dwa.
Po graniu.
Kurwa, nie gram w to więcej.
Jeny, przegrywasz.
Dobra, jakaś nocka u ciebie, Nora.
No okej, o szesnastej dzisiaj.
Okej, dodam mojego brata i na nockę też go wezmę.
Elo?
Hej?
Dobra, ja idę się ogarnąć, pa.
Ja P D D, jak ja jej nie lubię.
Okej, laska, ogarnij. Się najpierw z nią trzymasz. A teraz co?
Po prostu jest naiwna X D.
Dobra, wypierdalamy ją z tej grupy.
Nie proszę.
Okej, ale nockę robimy u Maxa lub Noacha i cię nie będzie.
Dobra, skurwysyny, robimy u mnie.
Okej, o szesnastej no.
Nie kurwa, teraz...
On tak na serio?
Tak. O kurwa!
Zamknij się, wysiadaj.
Ja pierdolę, ta wchodzi jak do siebie. Kurwa, pięć minut temu tu przyjechaliśmy, a wy się już obmazujecie? No kurwa, dobrze, że przyszłem szybciej i że nie poszliście dalej.
Ja pierdolę, dawaj na dół, bo już sra w gacie.
Kurwa, co ona tu robi?
Hejka, przyszłam z moim misiem, co nie Antek?
X D po chuja się mnie pytasz.
No bo ty jesteś moim miśkiem, przyjechałeś ze mną.
X D laska, Antek przyjechał ze Anastazją.
E, mnie, to taka wymówka była... Antoś, nie musimy udawać.
X D laska, zaraz stąd wypierdalasz. Antoś mnie obroni.
Dobra, wypierdalasz stąd albo na policję dzwonię.
O nie, ty szmato. Wypierdalasz.
A, a...
X D boi się zabawki.
Nie pytam, po co wam to.
Siostra?
Może mają tego więcej?
Ja pierdolę, jaki ty jesteś zboczony.
No co, wam by się przydało.
Ja idę posprzątać u góry.
Ciekawe czemu.
Zbok, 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 zbok.
Dobra, idźcie do pokoi.
Wstajesz, debilu, wstawaj, no kurwa.
Co jęczysz o piątej rano?
Ja pierdolę, jest jedenasta, oni już wstali. Elo, elo, Tracer Vinci.
Hej, bo ogólnie to ja jestem zakochana w kimś innym i nie wiem, jak zerwać z Antkiem. A i widziałaś siostrę Noaha.
Ja nie śpię.
Antek, bo ja...
Dobra, ja i tak nie brałem tego na poważnie.
Okej, to dobrze.
Hej,
Elo imię.
toś ja.
Wpierdala łososia?
Nie rucha łosia.
A szkoda, że nie Maxa.
Maxa też mogę.
To chodź do mnie.
Hej, kotku.
Hej, mała.
Mała to jest twoja pała.
O co ci chodzi X D? Zostaw mnie i Maxia w spokoju.
Ja pierdolę, laska ogarn.
Sama się ogarnij. Zazdrosna jesteś, czy co X D ja pierdolę. To, że mam czternaście lat, to nie oznacza, że możesz mną manipulować.
Co kurwa?
Ja pierdolę.
Maksiu, o co ci chodzi?
O ten tramwaj, co nie chodzi. Laska, ty masz czternaście lat, a on na starsze leci.
Nieprawda.
Tato, patrz! Widzisz?
Kurwa, a ta znowu ryczy. Jak tam? A ty co, na kanapie miejsca nie było, to trzeba było na swojego chłopaka usiąść.
Ale ona siedzi na swoim chłopaku?
Kurwa, czemu? Jak mnie nie ma, to najlepsze akcje się odpierdalają.
Ja pierdolę, a ta Tosia to ma serio czternaście lat.
Ta, ale nie chcesz z nią być.
Czemu?
Ona jest w chuj zazdrosna, ja pierdolę. Powiesz cześć do Nastii, a to ci dramę odpierdoli.
Utosi! Mówi o całym zdarzeniu.
O nie! Co ja zrobiłam? Noah!
Kurwa, jaka piękna, dobra, idę na lekcję.
Ej, gdzie Nastia?
Nie wiem, a gdzie... Kurwa, wyłącz to.
Dobra, dobra, znów gacie. Mamy odwołane lekcje.
To może poszła do domu Nara.
Chodzi o Norę?
Nie o Nastie.
Anastazja, ja ciebie kocham.
Co ale...
Sis idziesz. A to ja wam nie przeszkadzam.
Nie Noah właśnie szedł.
Podziękuję.
No ty paszczurze.
Dobra, oglądamy horror bez żadnego, ale...
Okej? Dawać.
Oh, go die.
Idę spać.
Rano.
Yy, Noah, czemu ty śpisz bez koszulki?
Może jakiś dzień dobry, słonko?
Dobra, wstawaj.
Nie chce mi się, jest piąty rano.
Jest dziesięć.
O kurwa.
Elo, bo Noa przychodzi.
Co nie, jak ja wyglądam?
Dobra, elo imię.
Twoja stara.
Wali konia.
Aha.
Mu hehehe.
Dobra, teraz twoje to elo imię.
Nele.
Antek?
Bez majtek!
Ha, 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 idę czekać na Noaha.
Ładny on jest.
Ja otwieram...
Elo kurwa, same sekty.
Hej.
Dobra, dawaj.
Dobra, masz jakiś pomysł.
Tak twój brat.
Podoba ci się...
Tak.
Kurwa ślub. Dziś razem śpicie?
Co?
Ej, robimy nockę.
Tak.
Ty śpisz z Nelą Antek.
Okej, pasuje.
Siadaj tam.
Okej.
Oglądamy...
Po filmie.
O stary, dawaj do pokoi.
Rano.
Fuj, może nie tu?
Dobra, bo się zesrasz.
Nela wstała? Idź ją obudź.
Dobra, kontynuujcie.
Noah.
Co, baby?
My nie jesteśmy razem.
Jeszcze kochanie. Ja idę, elo.
Pa!
Wcale go nie kochasz?
Przestaniesz?
Nie. No kurwa.
Noah! Hello.
Idę po ciebie o siedemnastej.
Okej.
Hello.
A, kurwa. Noah? O, cześć.
Czekasz na kogoś?
I no ta...
Ja pierdolę sekta.
Kurwa! Co ty tu... Czy wy jesteście razem?
Nie.
Jeszcze... Dobra, dawaj do mnie.
Uuu, pokotki.
U Noaha.
Ja, elo?
No kurwa, nie umiesz pukać.
Kurwa, pukałem, to wy byliście zajęci.
No o to chodziło.
Mieliśmy iść dalej.
Co kurwa?
I kontynuujcie.
No kurwa. Hello.
Anastazja, gdzie jesteś?
U chłopaka.
Okech pabus jaki?
Pamisiu. Elo, idziesz do mnie gotować.
Hello.
Elo, dawaj.